Uczniowie klas pierwszych, drugich i trzecich w Kozienickiej Trójce wzięli udział w wyjątkowej lekcji bezpieczeństwa zorganizowanej przez Główny Inspektorat Transportu Drogowego. Ta odbyła się w poniedziałek 3 czerwca, a poprowadzili ją marszałek Senatu Stanisław Karczewski i Główny Inspektor Transportu Drogowego Alwin Gajadhur.
Inspekcja Transportu Drogowego bardzo często pojawia się w szkołach, w przedszkolach, w szpitalach, na oddziałach pediatrycznych. Chcemy edukować od najmłodszych lat dzieci, bo wtedy jest szansa, że wyrosną na bezpiecznych, odpowiedzialnych pieszych, rowerzystów, motocyklistów, a później kierowców. Dzieci są bardzo dobrymi odbiorcami, są często nauczycielami dla własnych rodziców, potrafią uczyć później rodziców. Podczas takich lekcji dzieci opowiadają często, że ich rodzice nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Po takich lekcjach mam nadzieję, że ta świadomość wśród rodziców również rośnie, bo dziecko wraca do domu i przekazuje tą wiedzę i mówi, że rodzice mają przestrzegać przepisów ruchu drogowego, bo to jest dla ich własnego bezpieczeństwa.
Zapytaliśmy marszałka, dlaczego zdecydował się poprowadzić tą lekcję.
Akcja jest bardzo potrzebna, tym bardziej, że zbliżają się wakacje. W wakacje niestety jest więcej wypadków z udziałem dzieci, więc taka akcja, taka działalność prewencyjna ma olbrzymie znaczenie. A dzieci z dużym zainteresowaniem wysłuchują, dowiadują się i utrwalają wiedzę, jaką posiadają. Chciałbym, żeby takich lekcji jak najwięcej się odbywało.
Uczniów i ich nauczycieli powitała rzecznik prasowa Głównego Inspektoratu Karolina Wieczorek, a następnie głos zabrali burmistrz Piotr Kozłowski i dyrektor szkoły Krzysztof Ludwiczak.
Podoba wam się tutaj? Fajny krokodyl? Przyszliście dzisiaj po to, żebyśmy troszkę porozmawiali o bezpieczeństwie w ruchu, bo od najmłodszego takiego ucznia przedszkolaczka jesteśmy uczestnikami ruchu, albo jako piesi, albo jako rowerzyści, a z czasem może wyrobicie prawo jazdy, będziecie prowadzili pojazdy i też trzeba pamiętać o tym, że bezpieczeństwo ruchu jest ważne i musimy się całe życie uczyć. Uczyć nie tylko przepisów, ale przede wszystkim mądrego postępowania, bo nic nie zastąpi na drodze rozwagi i takiego zdrowego rozsądku.
Zbliżają się wakacje, tym bardziej będzie to czas, kiedy będziecie korzystać z wypoczynku, z zabawy, ale również wykorzystywać drogi komunikacyjne, korzystać z ruchu nie tylko samochodowego, ale i pieszych. I myślę, że te informacje, które dzisiaj zostaną przekazane, będziecie wykorzystać dla poprawy własnego bezpieczeństwa.
Lekcja rozpoczęła się rozmową marszałka o tym, jak bezpiecznie poruszać się na drodze. Były pytania o to, jak przechodzić przez jezdnię, czy dzieci zapinają pasy w samochodzie, czy jeżdżą w fotelikach i czy rodzice jeżdżą szybko. Główny inspektor pytał natomiast o to, czy uczniowie noszą odblaski i ostrzegał przed zabawami w pobliżu ulicy.
Później dzieci obejrzały bajkę o przygodach krokodylka Tirka, a następnie film z jego wizyty u papieża Franciszka. Był też quiz i spacer po miasteczku ruchu drogowego, w czasie którego dzieci poznawały znaki drogowe. Na koniec z uczniami spotkał się krokodylek Tirek, a prowadzący lekcję rozdali dzieciom odblaskowe upominki, aby były widoczne na drodze. W lekcji udział wzięli również zastępcy burmistrza Dorota Stępień i Mirosław Pułkowski oraz wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Artur Matera.